W granicach godziny 6 otrzymaliśmy zgłoszenie do Miejskiego Stanowiska Kierowania o przewróconej autocysternie. Po dojechaniu pierwszych zastępów potwierdzone zostało owe zdarzenie. Mamy tu do czynienia z gazem, z przewożonym gazem propan w autocysternie pojemności 18 metrów sześciennych. Mamy tutaj w granicach cały zestaw, ten waży w granicach 40 ton ten ładunek. W tej chwili strażacy zabezpieczają te miejsce zdarzenia. Czekamy na przedstawiciela właściciela, który zadysponował na miejsce zastępczą autocysternę wraz z kompresorem do przepompowania tego gazu, który tutaj w tej cysternie jest. W dalszej części, jeśli przyjedzie na miejsce ta autocysterna, będziemy mogli nadzorować tam proces tego przepompowania, bo jest to etap niebezpieczny, a później należałoby postawić tą autocysternę na koła. Ale to wszystko w gestii właściciela tej autocysterny. W chwili obecnej autocysterna leży na poboczu, nie zagraża dla ruchu kołowego tutaj na drodze krajowej. Nie ma wyczuwalnego gazu, nie ma rozszczelnienia. My w tej chwili, gdy to nie zagraża dla ruchu kołowego ani mieszkańców, nie podejmujemy działań. Inaczej by sytuacja się miała, gdyby było rozszczelnienie, prawda? Także to właściciel organizuje sobie przepompowanie tego gazu. My, jeśli dotrze, będziemy tylko tutaj nadzorować, dlatego jest tyle zastępów straży pożarnej, w razie czego rozwinięte będą prądy gaśnicze, ewentualnie poduszka z piany. Jest na miejscu dźwig, który właściciel zadysponował, znaczy zadysponował w tym sensie, że dał zgodę i kierowca tutaj był na miejscu i został zadysponowany przez nich dźwig w celu tutaj pomocy późniejszej przy stawianiu tej autocysterny.
Trochę nietypowe położenie, bo pod samą linią wysokiego napięcia ta cysterna leży. To jest zagrożenie?
Zgadza się, jest pod linią wysokiego napięcia.
Ale w momencie, gdyby nastąpiło przepompowanie, ta linia musi być prąd wyłączony, bądź odłączona całkowicie ta linia, bo nawet przy stawianiu tej cysterny praca dźwigu byłaby utrudniona. Są powiadomione władze gminne, na miejscu był wójt wraz ze swoimi pracownikami i w razie zagrożenia powiadomi mieszkańców tutaj okolicznych w celu ewakuacji. Gdyby jest policja, która w razie potrzeby zorganizuje objazdy.